Przed chwilą byliśmy na treningu chłopaków z Panthers, widzieliśmy, jak ciężko przygotowują się do sezonu, a teraz zajrzyjmy za kulisy przygotowań piękniejszej części Panthers Wrocław, czyli Wild Cats Cheerleader. Jesteśmy u nich na treningu, porozmawiamy z nimi trochę i zobaczymy, jak szykują się do sezonu. Chodźcie. Marta, niedawno odbył się casting do zespołu, powiedz nam, jak poszło. Zobaczymy w tym sezonie Wild Cats nowe dziewczyny?
Tak, oczywiście, że zobaczymy. Na castingu nie było zbyt dużo osób, co prawda, ale wszystkie dziewczyny się zakwalifikowały. Są naprawdę na wysokim poziomie tanecznym i myślę, że spokojnie zasilą nasze szeregi w tym sezonie.
Więc ty zadebiutowałaś właśnie na castingu, powiedz nam, co przyciągnęło cię do Wild Cats.
Widziałam już wiele występów dziewczyn i przede wszystkim zwróciłam uwagę na zróżnicowany styl taneczny. Bardzo mnie to przyciągnęło. Słyszałam też dużo opinii na temat dziewczyn i zdecydowałam się, że pójdę na casting i nie żałuję.
Właśnie chciałem zapytać, czy opinie okazały się prawdziwe, jak wrażenia po pierwszych treningach?
Opinie tak, okazały się prawdziwe, jest naprawdę super. Dla mnie najważniejszą kwestią była atmosfera. Dziewczyny przyjęły mnie z uśmiechem. Jeżeli chodzi o treningi, to jest dużo pracy, intensywność, jest wysoki poziom, ale to mi się właśnie podoba i na pewno nie zrezygnuję.
Właśnie koleżanka powiedziała o tym, że zostały miło przyjęte, to może ty nam powiedz, czy faktycznie tak było. W futbolu świeżaki nie mają nigdy lekkiego życia, a jak jest u cheerleaderek?
No, generalnie jesteśmy bardzo pozytywnie nastawione do nowych dziewczyn. Chcemy, żeby czuły się dobrze, żeby nam nie uciekły za szybko i tyle.
Marta, może opowiesz nam trochę o samym cheerleadingu, skąd w ogóle taka pasja u ciebie i być może też opowiesz u innych dziewczyn.
Znaczy, w moim przypadku to się kreowało w sumie od dziecka, od małego, bo ja zaczęłam tańczyć jako cheerleaderka już w podstawówce w grupie tanecznej. No i tak to jakoś się rozwijało. Przy okazji później w czasach gimnazjum trafiłam do grupy tanecznej Venus, która później miała okazję w zeszłym sezonie tańczyć na meczach Devils Wrocław, tak? Z racji tego, że obecnie po fuzji te dwa zespoły Devils Wrocław i Giants Wrocław się połączyły, no to zostałyśmy też zespołem dla Panthers Wrocław, tak? Obecnie jest to Wild Cats Cheerleaders. No i tak przychodziły nowe dziewczyny, był w zeszłym roku casting, w tym roku był casting, ja jestem bardzo zadowolona z obydwu castingów. Dziewczyny z zeszłego sezonu również zostały na ten sezon, więc myślę, że no w sumie wszystkie mamy pasję, tak? I pociąg do tańca, kręci nas to, jest to ogółem fajna rzecz, bo dzięki temu można wyładować tak swoje emocje, można się rozwijać. Nie wiem co jeszcze. No właściwie z futbolem to jest od zawsze powiązane, tak? W Ameryce jest to rozpowszechnione i cheerleaderki towarzyszą od zawsze futbolowi amerykańskiemu. Zresztą na początku pierwszymi cheerleaderami byli mężczyźni, nie kobiety.
Co teraz akurat nie ma odzwierciedlenia, raczej kobiety się tym zajmują. No i to chyba właściwie tak jakoś, u mnie to się zaczęło od czasów podstawówki, myślę, że u dziewczyn też od wczesnych lat szkolnych i tak to się dzieje do teraz.
Marta sporo powiedziała o futbolu. Mówi się, że gdyby cheerleading był łatwy, to byłby właśnie nazywany futbolem. Powiedz nam, jak ciężko pracujecie, przygotowując się do kolejnego sezonu?
No generalnie nie widzę nic ciężkiego w rzucaniu piłką i obijaniu się o siebie. U nas jest to trochę ciężej, ponieważ każda z dziewczyn tańczyła inny styl taneczny i ciężko teraz to połączyć w jedno. Poza tym ciężko też jest zgrać wszystko, żeby było równo i jakoś tak ładnie wyglądało. Poza tym musimy się cały czas uśmiechać, co też nie zawsze pasuje do nastroju, w jakim jesteśmy. Dlatego czasami jest ciężko.
A nie boisz się tego wyzwania i tej ciężkiej pracy i ciągłego uśmiechania się, o którym powiedziała Agnieszka?
Nie, mi się to podoba, ja lubię wyzwania, ze względu na to, że kształtuje to nasz charakter i osobowość, więc nie, nie boję się.
W waszych choreografiach możemy zobaczyć bardzo wiele różnych styli tanecznych. Skąd czerpiecie inspirację, kto odpowiada za wybór muzyki?
Za choreografię i za wybór muzyki odpowiadam ja. Natomiast jeżeli chodzi o choreografię, o kroki, które są tworzone, tak, wymyślane, łączone w całość, no to po części też doświadczenie razem z drużyną z Warszawy, Warsaw Elite Cheerleaders, której trenerką jest Izabela Kisiel, współpracujemy od zeszłego sezonu. No i dzielimy się tym doświadczeniem, tak, nawzajem. Jeżeli z jakimiś spostrzeżeniami swoimi, nie wiem, chodzimy też już na różne mecze, gdzie tańczą również inne zespoły taneczne. Często można zobaczyć pewne fajne sekwencje, nie mówię, <laughs> że oczywiście plagiat, bo to nie w tą stronę, tylko kwestia po prostu właśnie czerpania też pomysłów, bo można z tego później stworzyć u siebie coś takiego fajnego.
Agnieszka, kibice Panthers, kibice Wild Cats na pewno już się nie mogą doczekać kolejnego sezonu. Czym ich zaskoczycie w tym sezonie?
No to jest niespodzianka, nie mogę tego zdradzić, więc nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Może chociaż jakiś mały ułamek?
Na pewno umiejętnościami nowych dziewczyn będzie miały nowe stroje, nowe układy. Myślę, że będzie o wiele lepiej niż w poprzednim sezonie.
Myślisz, że będzie trema przed pierwszymi występami?
A trema będzie na pewno, ale w moim przypadku taka adrenalina jest bardzo motywująca, więc ja to lubię i nie ma problemu.
Marta, do sezonu jeszcze co prawda 3 miesiące, ale na pewno macie w tym czasie jakieś plany, co tak naprawdę poza treningami porabiacie w okresie zimowym.
No dziewczyny od tego sezonu, prawda jest taka, że zaczynają też chodzić na siłownię regularnie, tak, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to na pewno też występy poza sezonem, tak, czyli występy przygotowawcze. Od stycznia będziemy miały możliwość pokazania się na meczach koszykówki w Oleśnicy. Teraz dziewczyny brały udział w pokazie na Ślęzy Wrocław. No i myślę, że spokojnie jeszcze do sezonu znajdzie się parę takich fajnych występów, gdzie będziemy mogły sprawdzić swoje umiejętności, przetestować to, co zostało stworzone na sezon, żeby zobaczyć, czy po prostu się sprawdzi, jak przyjmą to ludzie, tak.
Dzięki dziewczyny za wywiad, nie zatrzymujemy was dłużej, wracajcie do treningu i widzimy się na meczach Top Ligi już w marcu.
Dziękujemy ślicznie również za wywiad.
Nie możemy się doczekać.
Dzięki.